Cześć wszystkim. Dzisiaj na tapecie będzie trzy zero T D I, B T D I w sumie, na dwóch turbinkach. Taki z piętnastego szesnastego roku. Wymiana rozrządu. Teraz wam pokażę, jak to wygląda oraz części. Dlaczego rozrządu wymiana? W sumie się nie odzywało, ale klient chciał zawczasu wymienić. Do tego dojdzie nam orzeszkowanie kanałów, wymiana z przodu uszczelek, wymiana wymiennika ciepła, podstawki pod nim, kominka, sprawdzenie świec żarowych, ojejku, dużo rzeczy. Taki gruby serwis na to, żeby to auto faktycznie służyło i się nie chciało psuć. Do tego jeszcze doszło wyregulowanie dróg wtryskiwaczy, bo nie trzymało dawki, regeneracja turbin, bo jedna tam podsikiwała już na wydech, więc są zrobione dwie. Pokażę Wam, co wymieniam, jak to wygląda. Już mam wszystko rozebrane. Z bloka się proszę nie śmiać, wiem, że wiertła są do wiercenia, ale nie mam takich ósemek, tylko takie szóstki występują u mnie. Ale wiertłem też się da to zrobić, nie przeszkadza, wał zblokowany jest na blokadę. I co, będziemy wymieniać wszystkie te koła. Jedno, drugie. To oraz od pompy. Tu mamy zestawy Ninja. Można tym rzucać, w drzewo się fajnie wbija. Rozrząd kupiony przez klienta razem z kołami. Nie wnikamy, że to S K F, aczkolwiek wolimy zakładać oryginał. Tak wygląda stary. Źle nie wyglądał. Był w miarę sztywny i nie dawał żadnych oznak. Ale wymieniać należy zawczasu, a nie jak się coś już psuje. I oczywiście auto na hamownię po tym wszystkim. Tu oczywiście zestawik jest od niego zdjęty cały. Będziemy informować na bieżąco. Na razie. Więc tak, rozrząd skończyliśmy składać. Ładnie się napiął. Wszystko jest poskręcane, wyregulowane. Teraz przechodzimy na tą gorszą część, czyli na wycieki. I tak tutaj już bajorko jest wyczyszczone. I nie zakładamy starego wymiennika, ani starej płyty, tylko lecimy w poprawiony wymiennik. Ostatni numer z literką P, ostatni wypust. dwudziesty trzeci rok, oryginał. I z powrotem wytrzyma dwieście tysięcy, albo lepiej. Jeszcze tu się tymi wyciekami musimy zająć, ale tak już włączymy tą górę i zajrzymy tam do nagarów głowicy. Pewnie zrobimy orzeszek, żeby to ładnie było, bo E G R już jest zamknięty. I co, kontynuujemy dalej. Tam troszkę rzeczy z A S O nam wpadło. <clears throat> Mamy nowe poduszki, bo stare są pozrywane. Tutaj podstawa filtra olejowego, bo nie da się kupić uszczelek. Musiała być z termostatem ze wszystkim, ale to nawet może dobrze, że to tak przewidzieli. I tu jeszcze jakieś śruby uszczelniacze. Tu kapa jest wodna, silikonik na wszystko oryginalny. I jakieś tam gumeczki do dekla i śrubki. Uszczelkę mamy założoną. Tu całe bagno z dołu jest umyte, odtłuszczone. Tu mamy czysty dekiel z nową kapą.
Założymy to, założymy pompę wody, podstawę olejową i uszczelniacz. To będzie na wszystko z wycieków. Osłonę mamy wstępnie przekręconą i zakładamy nowy termostat olejowy. Wsadzamy go tutaj odwrotną stroną. Zaświecimy, czy to nie ma żadnych syfków. Jest ok. Teraz tak, przekładamy tutaj i na to leci nówka sztuka koreczek, bo o-ringów nie można kupić. I wsadzimy go tutaj, przekręcimy śrubką. Jeszcze pompa wody, uszczelniacz i podstawa olejowa, która jest nowa. No i mamy tą nową podstawę olejową, która już jest z termostatem, z uszczelkami. Ciekawe, czy ma filtr. Raczej nie ma filtra. Nie ma jak tam spojrzeć, zobaczyć. Później rozkręcę. I w to miejsce ją ładujemy. Nówka sztuka, musimy tylko dwa czujniki ciśnienia przekręcić. I w sumie to wszystko. Pokrywa zaworów. Wyjęliśmy wszystkie uszczelki z niej. Umyliśmy ją. Teraz tak. To są uszczelniacze wtryskiwaczy. To jest uszczelniacz kołka ustalającego. A tu obok jest uszczelniacz w sumie taki sam nawet. Szpilki, którą się dokręca wtryskiwacz. Tu mamy wszystko nowe. Tu też jest nowe. Pokażę, jak to wygląda zamontowane. Dekiel mamy złożony. Ciężko było wsadzić kon- konkretnie te, ale się udało. Na takiego fajnego wurta żeśmy tu wkładali. I cała uszczelka założona, dekiel jest umyty i trafia na silnik.